No i siemandero, jak to mówi jeden z naszych kolegów. Dzisiaj jest odcinek specjalnie dla Ciebie, ponieważ miałem Ci pokazać mój magnes. Mój magnes jest malutki, do stu osiemdziesięciu kilo i pytałeś, jak to jest możliwe, że nie wzmacniałem go niczym, żeby mi się nie odkręcił. Jak widzisz, zardzewiały bardzo. Troszkę nim porzucałem, praktycznie nic nim nie złowiłem. Nie jest tutaj nic zabezpieczone. Lina dwadzieścia pięć metrów do czterystu kilo udźwigu. Węzełek zawiązany tak, jak było w instrukcji obsługi magnesu. Jak najlepiej zawiązać taki węzeł. Zawiązałem, byłem nim, tym magnesem z dziesięć dwanaście razy może. Tak jak mówiłem, nie złowiłem nic, nie zabezpieczyłem go, ale widzę teraz, że tutaj, tutaj, tu, o tutaj w tym, tej dziurce jest śrubka. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Prawdopodobnie nie. Jest tutaj śrubka, jest to zakręcone, czyli jakieś tam wzmocnienie, żeby się nie odkręciło, jest. Nie wi-, nie widziałem tego. No ale panie Siemandero, da się bez takich wzmocnień. Porzucałem, nie odkręciło się. I teraz pytanie do Was. Czy chcecie takie odcinki z magnesu? Czy chcecie zobaczyć, jak u mnie to wszystko wygląda? Tak jak mówię, rzeki czyste. Może poszukam jakichś innych, może znajdę jakiś skarb ukryty, ale to wszystko zależy od Was. Dajcie komentarz, co myślicie o tym, o połowie magnesem. Najpierw spróbujemy tym. Jak tym nie będzie wychodziło, możliwe, że kupimy większy, lepszy, cięższy, z większym udźwigiem. W sumie daję do opisu linki do magnesów, możecie poczytać o nich i powiedzieć, który jest najlepszy. Nie znam się na magnesach, tam widziałem u Neodymowi kanał, polecał tam pan jeden z magnesów, dobry na początek. No ja na początek wybrałem ten. Fajny, fajny, jakąś tam moc ma. Nie jest to jakieś powalające, ale coś tam, coś tam przyciąga. Tutaj jeszcze zakupiłem sobie taki stojaczek na telefon do bardziej wymagających warunków. Fajne nóżki, wyginają się w każdą stronę. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Można go ustawić jak się chce. Nisko, wysoko, fajnie, elegancko. Do takich zadań bardziej terenowych. Na przykład zaczepiamy sobie go o krzesło. Tak. I tutaj robimy coś takiego. Tutaj dajemy krzesło, telefon i spokojnie z góry możemy sobie nagrywać.
Elegancko to wygląda. W następnym odcinku będzie coś ciekawego, większego niż dotychczas. Myślę o... A w sumie nie powiem wam, o czym myślę. Będą dwie rzeczy, dość duże, dość spore. Myślę, że rozbierzemy sobie je już w przyszłym tygodniu i filmik też w przyszłym tygodniu będzie wrzucony na kanał. Także czekajcie, subskrybujcie. Zobaczymy, ile da się zarobić z rzeczy, które leżą na strychu i są nam w ogóle niepotrzebne. W sumie też wrzucam, wrzucam wam link w opisie, taki stojaczek. Ja wytargałem go za cztery pięćdziesiąt z darmową dostawą, chyba była od dwudziestu złotych. Coś tam zamówiłem, chyba siatkę do okna i za dwadzieścia złotych z siatką. Nie dość, że mi komary teraz nie lecą do pokoju, to jeszcze taki mam fajny stojaczek na telefon. Stojaczek, nie stojaczek, to ja nie wiem, jak to się teraz nazywa. Uchwyt, stojak, zwał jak zwał. Bardzo fajny. Wracając do magnesu i do pana Siemandero. I panie, nie martw się, bo widziałem, że tam ci nie wychodziło z tym magnesem, u mnie też nie wychodzi, ale warto spróbować, warto próbować. Ty tam chociaż jakieś fanty masz, ja miałem same kapsle z piwa, nic ciekawego nie było. Wybiorę się, nagram wam taki jeden z odcinek. W sumie tutaj w tym filmiku możecie napisać komentarze, czy byście chcieli takie odcinki z magnesu, czy nie. Linek trochę jest. Dzięki za uwagę. Zerknijcie do opisu. Poczytajcie, co tam mam dla was w linkach dzisiaj. I nic. Dajcie łapkę, komentarz, subskrypcję, jeśli nie subskrybujecie. I trzymajcie się do następnego. Cześć.